Lodowa Przełęcz, 2376 metrów.
Lodowa.
A tu jest zejście do lodowego stawu, bardzo niebezpieczne. Ledwo idą ludzie.
No, ledwo idą, bo kurwa są tacy mam takiego przewodnika jak ty masz.
No. Lodowy staw, najwyżej położony staw w Tatrach.
Idziemy, skończymy lodową.
Słowacja. Tutaj mamy pieska, tam schowanego za panem. I wejście na lodowy szczyt, ale nie idziemy tam, bo mamy zdrowy rozsądek.
No ale gość idzie. Idzie.
No to już wiesz.
Ty, Rafał, wiesz jak to...
Jego dni są minuty policzone.
Ty jest policzony. Gość jest dobry.
Tu czy ja przejdę tutaj?
Ty, Rafał, ale popatrz. Gdzie jest. On pójdzie tak, tak, tak i później tam pójdzie w tą, wiesz?
Tam są jaworowe szczyty.
Tam jest ten. Patrz, gdzie gościu tam już jest, patrz. A patrz się gościu zrobił.
Jaworowe szczyty, a będziemy schodzić tamtędy, tamtą drogą. A tam het daleko.
Jest trochę typów, nie? 2,600.
Kozica Tatrzańska. To jest Kozica, nie? Dobra. Przed nami 12,5 km zejścia. Do zobaczenia na dole.